Na szczęście my mamy tak zwane y, czepki ochronne, także...
Tak.
Ale wy uważajcie, jak to, jak to robicie w domu.
<laughs> Zero, zero ryzyka z, włos, z włosami, ale, ale to, to, to później, później o tym powiemy.
<laughs> Zwiążcie włosy. Czekaj, twój wałek jest lepszy.
Nie wiem. Okej, niech mu będzie. Cześć, witajcie. Dzisiaj w mojej kuchni razem ze mną będzie pracował wyjątkowy gość, Mateusz, który prowadzi fajny kanał z pamiętnika barmana.
Z pamiętniczka barmana, tak jest.
Z pamiętniczka barmana. To, to prawie to samo.
Dzień dobry, witam serdecznie. Tak.
Nieprosty przepis wymyśliłem, wiesz?
No to dobrze, to się pobawimy.
Ze względu na to, że masz, masz dużo mięśni, będziesz wyrabiał ciasto drożdżowe.
<laughs>
Zrobimy dzisiaj pączki nadziewane lodami waniliowymi z flambirowanymi jabłkami. W pierwszej fazie naszego przepisu musimy przygotować rozczyn. W misce zrobimy takie zagłębienie. Wlej może do garnka mleko. Chodzi o to, żeby...
Delikatnie podgrzać mleko, tak?
Tak, tu już dorzucamy do tego nasionka z laski wanilii. O, i to jest te, chyba jeden z produktów, który nas łączy. Co?
Między innymi, jak najbardziej. Znaczy, szczerze, jak patrzę na te wszystkie produkty, może oprócz mąki, to wszystko nas łączy. <laughs> Używamy żółtek, używamy białek, jak najbardziej. Właśnie do całych żółtek, czy całych jajek używamy na przykład do koktajli deserowych.
dwadzieścia pięć gramów drożdży potrzebujemy. Ze dwie łyżeczki cukru. Wymieszaj to, żeby drożdże były płynne.
W ogóle fantastyczna opcja, co? Masz dwa suche, sypkie produkty i
Tak.
po zmieszaniu będą
I za chwileczkę będą płynne.
magia.
Lubię bardzo takie mieszanie się zapachów.
Właśnie akurat wanilia bardzo często jako aromat i smak występuje chociażby w whisky.
Wlej drożdże do mleka, wymieszaj.
Mam mieszać łyżką, ręką?
Możesz, y, możesz łyżką, żeby, żeby zrobić nie, nie, nie wszystko, tylko tak jakbyś mógł, tylko część damy mąki.
O, dobra. Tego nie wiedziałem akurat.
Nie, nie łączymy z całą mąką, tylko tak naprawdę troszeczkę, bo robimy rozczyn i on musi nam ładnie wyrosnąć.
Widzisz, w takim, w takim wypadku to ja się czegoś dowiem.
Dobra. I tak naprawdę w tej pierwszej fazie mamy już wszystko, tak?
To już wszystko. Super.
Przykrywamy ściereczką. Na jakieś piętnaście minut będziemy mieli spokoju.
Drożdże będą pracowały.
Tak, niech one sobie zaczną pracować. Odstawiamy je w ciepłe miejsce. To co, my sobie tu gadu gadu. Zobacz, czy rozczyn już wyrósł.
No ładnie.
Co? Zmieniło się trochę?
Jak najbardziej.
Także teraz będziemy mogli już dodać wszystkie pozostałe składniki. Ja, roz, ja rozpuszczę masło.
Fajnie.
Ciebie bym prosił, żebyś już dodał żółtka, pozostałą część cukru i już możemy śmiało wyrabiać ciasto drożdżowe. Kiedy ciasto drożdżowe jest gotowe?
Nie mam pojęcia, naprawdę. Teraz już...
Mówią, że jak zacznie się odklejać od rąk, to już będzie, będzie wyrobione, nie?
Ach, tak. Mam pewną wiedzę teoretyczną. Bardzo lubię oglądać programy kulinarne. I zapomniałem o tym, ale wiedziałem to, bo nieraz, nieraz to oglądałem.
A widzisz. Ciasto będzie y, takie stosunkowo luźne.
Jak to mam robić?
Tak?
Jedną ręką łatwiej by ci było, ale, ale okej.
A, no to teraz już mam dwie. Tak wrzuciłem od razu dwie łapy w,
Ale wiesz co, tak myślę, że bardziej energicznie, nie?
w ten sposób.
O, tak.
Dobra, sorry, że musiałem cię zaangażować też w to.
Spokojnie, tak. Porozmawiamy sobie.
Jasne.
A takie zaskakujące połączenia.
Myślę, że najbardziej zaskakujące są połączenia warzywne w koktajlach.
My, my też w cukiernictwie od, od jakiegoś czasu łączymy warzywa w deserach, w ciastach. Robimy, nie wiem, szpinaku się bardzo dużo używa, bo ma przepiękny, przepiękny kolor i taki neutralny bardzo smak.
Oj, dużo tego jest, naprawdę. My jako barmani wskoczyliśmy kucharzom do łóżka, tfu, do kuchni, <laughs> po to, żeby nauczyć się tego wszystkiego, nauczyć się łączenia smaków i robić coś, coś nowego. Bardzo dużo przynosimy z kuchni na bar i przynosi to świetne efekty.
Czujesz, że coś się zmieniło w konsystencji ciasta?
Czuję, że tak, czuję, że w tym momencie to ciasto faktycznie zaczyna odchodzić od mojej dłoni, więc...
Dobra, to teraz dodamy coś z twojej branży. Dobra, i wymieszaj, wymieszaj jeszcze raz.
Hmm, czy to aby szkocka?
Dodamy też troszeczkę, odrobinę mąki, nie za dużo.
<laughs> Czuję te aromaty dębu oraz wanilii, która o, będzie idealnie, co? Współgrała.
Ja myślę, że tak. Ciasto obsypiemy mąką, przykryj ściereczką i odstaw w ciepłe miejsce. Zobaczymy, jak tam nasze ciasto.
To ja już patrzę, jak jest ciasto. Wow!
Nie, no rewelacyjnie. Zobacz, jak pięknie widać nasionka wanilii, nie?
Tak, wanilii.
Jest rewelacyjne.
To będzie, to będzie wyczuwalne na pewno.
Wyrobimy ciacho. Posyp mi troszeczkę mąki na dechę. Połowa jest twoja, połowa jest moja. Robimy wałek. Nie chcę, żeby te pączki były za duże, bo później będą się bardzo długo smażyły. Dlatego, dlatego zrobimy je troszeczkę w takiej mniejszej wersji.
Twój wałek ciasta wydaje się być lepszy.
Dobrze.
No ale nic dziwnego, jesteś specjalistą w swojej dziedzinie.
Dobrze. Postaraj się podzielić to na równe dziesięć części.
Na dziesięć. Moje chyba nie wyjdzie na dziesięć.
No będą troszeczkę większe. Ok.
Może być siedem?
Tak. Kęs ciasta. Staraj się tak złożyć ręce i kulamy tak, żeby zrobić z tego kuleczkę.
Pączku mój, kiedy będziesz gotowy? No prawie.
Masz uproszczone zadanie, bo nie...
Ale zobacz, mój jest jakiś taki, o.
Co? No.
To jakiś taki. Jak on to zrobił? Pawle, wydaje mi się, że musisz jeszcze nadzorować ten ostatni pą-, tego ostatniego pączka, jakbyś mógł go...
Dobra, zaraz zrobimy. Zobaczcie. Pączki według wzrostu. Mały łysy, małe pączki, duży łysy, duże pączki.
Ja, ja robiłem, ja robiłem, ja robiłem. Paweł pomagał oczywiście, ale poprawiałem, także...
Pozwolisz, że pod... Ta, tak, tak, tak. I teraz, jak to przy cieście drożdżowym, znowu czekamy. Przykryjemy.
Okej.
Piekarnik nagrzałem tak mniej więcej, myślę, że jest jakieś czterdzieści stopni, nie więcej.
No, przyspieszymy wzrost w takim wypadku.
Może nawet teraz jak uchylimy, będzie około trzydziestu paru i odstawiamy nasze pączki. Niech sobie, niech sobie rosną. Na suchej, rozgrzanej patelni rozpuszczamy cukier.
Robimy karmel.
Tak.
Niejednokrotnie już yy, yy, właśnie karmelizowałem cukier, żeby stał się karmelem. Potem robiłem z tego syrop i niejednokrotnie mi się na początku po prostu przypalał.
Dodam najpierw troszeczkę soku z pomarańczy,
Widać, jak nagrzana jest patelnia. Momentalnie zaczęło wrzeć.
odrobinę masła i teraz na to będziemy układać nasze jabłka. Możesz mi pomóc.
Tak, pomogę ci.
Śmiało. Nie wrzucamy z miski bezpośrednio na patelnię, tylko staramy się układać.
Ach, czuję już tak też jak wata cukrowa, prawda? Ten aromat cukru.
Nie będziemy męczyć tych jabłek, żeby się nie rozpadły, chociaż staraliśmy się użyć takich bardziej kwaśnych jabłek, żeby z tą słodyczą karmelu naprawdę bardzo dobrze pasowały.
Akurat przy, w przypadku jabłek można sobie od razu powiedzieć o kalwadosie, który jest destylatem właśnie z moszczu ze sfermentowanych jabłek, czyli tak naprawdę z cydru, gdzie używają czterdziestu ośmiu różnych odmian jabłuszek.
Tak. Oj, tak. Co? Odstawiamy?
Odstawiamy.
Odstawiamy to, wstawiamy olej i za chwileczkę będziemy smażyć
Będziemy robić pączki.
pączki. Zobaczcie, jakie ładne pączki Mateusza. A zobacz, Mateusz, jak pięknie widać wanilię. Nie? Super.
Świetna opcja, naprawdę.
Zaczynamy od góry. Tak? Wrzucamy do rozgrzanego tłuszczu. Najpierw pójdą twoje, dobra? Są rzeczywiście duże, zobacz.
Są duże, ale nie do końca takie foremne, ale najważniejsze, że będą pyszne.
A będą pięknie wyglądały. Tłuszcz rozgrzany do temperatury sto sześćdziesiąt do stu osiemdziesięciu stopni. Nie może się z niego dymić. Co jakiś czas prze, przerzucamy pączki.
Świetnych kolorów nabiera już.
O, zobacz, jak ładnie.
Zaraz cię zjem.
Będziemy przewracać tak z dwa razy, z jednej strony, z drugiej strony. Chodzi o to, żeby się one ładnie dosmażyły w środku.
No wiesz, należy pamiętać, że to moje pierwsze pączki, więc nie muszą być od razu idealne. Okej, dobra.
Zobaczymy, czy są już nasze pączki usmażone.
Ja już jestem gotów, żeby je łowić.
Dawaj.
No to ja łowię w takim wypadku.
A ja włączam gaz i robimy jabłka.
No chodź. Nie mogę się doczekać, żeby je zjeść, naprawdę.
Ślinka ci leci?
No strasznie, strasznie.
Leci ci ślinka, tak?
Dobrze, że to jest ręcznik obok, to sobie przecieram cały czas.
A jeszcze dodatek alkoholu już zrobi, zrobi wszystko.
Uch, buchnęło.
Ale pachnie.
Jak przy, przy koksowniku można się ogrzać.
Ale.
Powiem ci, że to połączenie w ogóle, czyli jabłek, karmelu yy, i alkoholu, to jest też bardzo często spotykane właśnie w takich yy, teraz sezonowych, czyli jesienno-zimowych yy, koktajlach.
Wiesz co? Ja dam jeszcze trochę, dobra?
<laughs> Ani trochę się nie obrażę.
Niech zrobi się nam więcej tego sosu.
Ale ciepełko.
Zobacz, jak się zrobił ładnie sos. Już teraz rozkładamy na talerze. Ja już przygotowałem sobie a,
No, panie kochany.
lody. Myślę, że to będzie bardzo fajne połączenie. Gorące jabłka, zimne lody i do tego jeszcze pączki. To jest normalnie luksus.
Dawaj te lody tam do środka.
Lody, lody waniliowe. Zrobiłem nożem dziurkę. A. Lubisz dużo?
Pal ile się zmieści.
Dobra, chowaj do lodówy. Sos nam się robi. Odrobinę soku z pomarańczy, żeby był luźniejszy. Niech się cały czas nam tu gotuje. Już mamy prawie, prawie gotowe. W kuchni Lidla robię pączki już drugi raz. I mam to szczęście, że za każdym razem robię to w duecie, wiesz? Z Kingą. Z Kingą robiłem bardzo...
Zakładam, że Ola też musiała ciasto wyrabiać.
E, z Kingą robiliśmy tak, że ona robiła swoją propozycję pączków, ja robiłem swoją.
A, w ten sposób.
Kinga oczywiście propozycję fit, tak jak to ma w zwyczaju. Ja no niestety tradycyjnie, bo tak lubię.
Yy, dlatego niestety, dlatego niestety.
Ale nie, nie, nie ale no, no może nie niestety, <laughs> ale, ale tradycyjnie. No z tobą to są pączki na wypasie, żebym, wiesz? Także e, wygląda to tak.
Bardzo mnie to cieszy.
Damy jeszcze dla koloru kilka malinek. Jak dla mnie bomba.
Dla mnie tym bardziej.
Było mi bardzo, bardzo miło z tobą, z tobą pracować.
Dziękuję pięknie.
Wybieraj, który chcesz talerz.
Najbliższy, proszę bardzo.
Proszę bardzo. No, dawaj, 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 bo ja też się nie mogę doczekać.
Dobra, moi drodzy, jak to...
Pokaż.
O kurczę. Zobaczcie, jak to się rozpływa w środku już. O, zobaczcie, ile lodów.
Zobaczcie.
Zjem wszystko. A bazylię też sobie zjem.
Pięknie.
I malinki.
Tak, bazylia z malinami, z jabłkami bardzo, bardzo dobrze smakuje. Mm. Muszę ci powiedzieć, że wyszły ci, wy, wyszły ci te pączki.
Więcej takich zaproszeń.
Mamy jeszcze taką jedną, jedną tradycję, którą musimy, musimy, musimy zrobić.
To może przerwę na chwilę.
Wszystkich gości, których zapraszamy do naszej kuchni, robimy sobie zdjęcie. Zobacz, lądują na naszej lodówce.
O!
Także bardzo bym chciał, żebyś też zawisnął na naszej lodówce.
Moi drodzy, jeżeli chcecie spróbować czegoś takiego, to koniecznie musicie skopiować ten przepis. Jeżeli chcecie spróbować jeszcze innych, lepszych dań, to oczywiście subskrybujcie Kuchnię Lidla. Ja cieszę się, że mogłem to spróbować. Na pewno zrobię to w domu.
Proste, nie?
Dziękuję ci pięknie.
To ja dziękuję bardzo za przyjęcie zaproszenia. Oczywiście e, trenuj w domu, tak?
A, będę.
Szczególnie skręcanie. A ja zapraszam was na kolejne odcinki i oczywiście nie zapomnijcie o komentarzach, co byście chcieli zobaczyć. I oglądajcie nas w każdy poniedziałek, środę i piątek o szesnastej. Cześć!
Cześć.